W dwa tysiące piętnastym roku, zanim zapadł ten prawomocny wyrok, to nawet ten wyrok nie zmienia faktu, że oni są ułaskawieni. No jednak marszałek Sejmu wygasił ich mandaty. No i teraz czeka na odwołanie tych panów do Sądu Najwyższego. Według pani oni są posłami czy nie są posłami? Mają ten mandat czy nie?
W tej chwili nie są posłami.
Nie są posłami.
W tej chwili nie są posłami, ale taka, takie drobne wyjaśnienie. No, nie zga- jestem w tej grupie prawi- prawoznawców i prawników, którzy uważają, że ponieważ co innego jest abolicja, a co innego jest amnestia i wypowiadał się w tym zakresie, czy ułaskawienie, przepraszam bardzo, ułaskawienie, wypowiadał się w tym zakresie Sąd Najwyższy. W związku z tym panowie, obaj panowie nie są ułaskawieni, objęci ułaskawieniem. Pan prezydent chyba powinien nieco skorygować swój pogląd, ale ważniejsze jest co innego. Mnie zafrapowało w tej całej sytuacji to, że w okresie, kiedy już panowie byli zaprzysiężonymi posłami, kilka tygodni wcześniej, i już, i, a jednocześnie było wiadomo, że proces niezakończony prawomocnym wyrokiem jednak się toczy, ponieważ Sąd Najwyższy powiedział, że ma się skończyć. Wtedy służyło na podstawie przepisów o wykonywaniu mandatu posła i senatora możliwość zwrócenia się przez każdego z panów do marszałka Sejmu o to, żeby ten z kolei wystąpił do sądu o zawieszenie postępowania, bo oni mają immunitet. I oni z tego nie skorzystali. Widocznie mniemając, że lekceważąc tę, tę możliwość. Proszę zwrócić uwagę, jedna możliwość prawna niewykorzystana. To jest artykuł dziewiąty ustęp trzeci z tej ustawy, o której...
No dobrze, a nie dziwi pani też, że pan prezydent powiedział, że po raz drugi nie będzie ich ułaskawiał, chociaż tu się wszyscy prawie prawnicy zgadzają, że mógłby ich ułaskawić po raz drugi.
Proszę pana, pro, proszę pana, pan prezydent ma swoje kompetencje. Chce tak zrobić, jego problem. I panowie, którzy, których to może dotykać, też mają pewną swoją strategię. Proszę bardzo, ale ta strategia zderza się ze strategią wykonywania kompetencji przez inne organy. Pan y, marszałek Sejmu wygasił i mógł wygasić i nawet chyba powinien to zrobić. Teraz służy odwołanie, tylko uwaga, odwołanie nie dotyczy tego, za co ich skazano, tylko samego faktu wykonywania em, formalności przez marszałka. No i zobaczymy teraz, co będzie dalej. Czy się panowie odwołają, czy nie odwołają, zobaczymy.
Zapowiedzieli, że się odwołają, no i teraz...
No dobrze, ale jeżeli oni powiedzą, że się odwołają, no to jakby to powiedzieć chyba implicite, no to tak w sposób dorozumiany, jednak wychodzą z założenia, że to ich dotknęło, ten, ten, ten cała, ta cała procedura. Logiki w tym nie ma specjalnie za dużej.
Ale dobrze, pani, ale to też marszałek Sejmu też nie jest do końca konsekwentny, bo jeśli jest tak, jak pani mówi, to dlaczego ich dopuścił wczoraj do wejścia na salę i do, i do głosowania?
A to, to, a to, decy-, a to moim zdaniem decyzja czysto polityczna, w tym sensie, żeby nie mieli, nie było awantury na, y, w czasie posiedzenia.
Polityka. To prawda.
I tak było bardzo burzliwe obrady, więc po prostu udał, że może bez tego się obyć.
No tak, ale pani profesor, to teraz, bo o, oni składają, domniemujemy, że składają to zażalenie na postępowanie marszałka.
Mhm. Jest problem teraz. Jest problem, bo do jakiej izby?
No, bo to ono trafia, no ale właśnie, podobno do tej izby powołanej całkowicie przez tak zwanej nadzwyczajnej, prawda?
Otóż to. I a, a teraz mamy dosłownie przed kilkoma dniami rozstrzygnięcie T S U E, czyli Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu. Tam chodziło o to, że Trybunał odmówił przyjęcia, zajęcia się pytaniem prejudicjalnym skierowanym przez jednego z sędziów właśnie z tej izby, z motywacją, że ta izba nie spełnia warunków, sędziowie tej izby nie spełniają warunków sędziów niezależnych i niezawisłych. Co ciekawe, wcześniej T S U E miał podobną sytuację, ale jakby tu powiedzieć, wtedy jakoś tak tym, tym argumentem się niespecjalnie zajął. Teraz dojrzał widocznie do tego. No więc w związku z tym
No dobrze, czyli mamy problem, że marszałek musi to posłać do izby, która według T S U E izbą żadnym sądem nie jest, prawda? Więc to co ma zrobić, jak wróci orzeczenie z tej izby?
marszałek musi, marszałek, marszałek ma posłać do Sądu Najwyższego. A teraz Sąd Najwyższy, w Sądzie Najwyższym też jest kierownictwo. Ja jestem w pełni świadoma tych dwóch nurtów i, i nieporządków w, w Sądzie Najwyższym. I zobaczymy teraz, co się stanie dalej. Dlaczego ja w ten sposób panu odpowiadam, że tu jest problem kompetencja prezydenta, tu jest kompetencja y, jakiejś y, Sądu Najwyższego, jego kierownictwa. Bo my mamy do czynienia w ogóle w tej chwili w Polsce z sytuacją, w której mamy ciężko zaburzony system prawny. W związku z tym jedyną metodą postępowania jest to, że każdy wykonuje to, co uważa, że powinien wykonać zgodnie z obowiązującym go prawem, kompetencjami, konstytucją, posyła to do innego organu, który znowu podejmuje swoją decyzję i teraz ta decyzja wytwarza nową sytuację. I musimy się w tej sytuacji odnaleźć. Co się stanie w Sądzie Najwyższym? Gdzie to zostanie skierowane? Co zrobi yy, pani pierwsza prezes? Czy jaka tam, jakie tam nastąpi postępowanie? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia i nie będę wróżyła z fusów. Ale w, będziemy patrzyli na to, co się stanie. Argument, znowu, jeżeli mam zaznaczyć własną, własne stanowisko. Dla mnie nie jest istotne to, że w swoim czasie Trybunał Konstytucyjny powiedział, że niekoniecznie będzie się wykonywało w Polsce wyroki, postanowienia i orzeczenia T S U E. To zresztą nie jest akurat wyrok. Ale Moim zdaniem powinniśmy się temu podporządkować, bo wiążą nas traktaty międzynarodowe. No więc tam się poślemy i zobaczymy, co będzie dalej.
No to teraz <clears throat> idźmy dalej, pani profesor. Sąd Najwyższy, ta izba może dwojako orzec, prawda, że marszałek miał rację, wygaszony jest mandat, koniec sprawy.
Ale proszę pana, już mówimy za daleko. Już mówimy w tej chwili za daleko. Nie wiem. Po prostu mamy tego rodzaju sytuację, że ja musiałabym, żeby ewentualnie nawet swój własny pogląd powiedzieć, ja musiałabym znać więcej faktów.
Ja wiem.
Ja wiem, że bo miałam nawet jakieś polemiki z dziennikarzami, którzy uważali, że ja się migam od odpowiedzi. Ja się nie migam od odpowiedzi. Ja muszę mieć pewną liczbę danych, które mam. I wtedy ja mogę zająć stanowisko, nawet powiedzmy takie, co mnie się wydaje prawoznawczo, że jest uzasadnione. Nie mam zielonego pojęcia, co się jeszcze tutaj może stać, bo może się stać wiele rzeczy. Może być jakaś deklaracja, na przykład ze strony jakiegoś organu, co do tego, jak się zachować wobec stanowiska T S U E. Może coś się zdarzyć w Sądzie Najwyższym. Wtedy powiem. W tej chwili, a dlatego nie wiem, że ten bałagan i ten chaos, który nam zafundowano, przerasta moje umiejętności przewidywania.
To jeśli pani umiejętności przerasta, to kto może się na tym, w tym połapać, pani profesor?
Nie, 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 no bez przesady, no. Ale my, panie,
No, już nikt.
Adam Strzembosz.
panie redaktorze, prawoznawca, taki ktoś jak ja, on ma obowiązek, jak jest pytany, powiedzieć, co leży na stole, co, co widzi, co jest, co jest na stole i co jest.
Według tego, co leży na stole, tak, co można zrobić.
Safjan też nic nie wie.
Natomiast jeżeli pan mnie zapyta, co się znajdzie na stole za dziesięć minut w tej sytuacji, którą my mamy, to ja nie mogę tego powiedzieć. I jeszcze coś chcę powiedzieć. Państwo zapraszają do studia prawoznawców, takich jak ja. A państwo zapraszają do studia krócej, prawników. Ale prawnicy są różni. Ja jestem nauczycielem, nauczam prawa. Mam pokazać, jakie są możliwości, co leży na stole. Ale jak państwo zaproszą adwokata, to adwokat ma powiedzieć, co jest najbardziej korzystne z tego, co tutaj jest w ogóle hipotetycznie możliwe dla jego klienta.
Pani profesor, ja, ja panią zapraszam jako autorytet.
I on wtedy inaczej wyjaśnia. No, dlatego też, dla, ale, ale
Proszę, proszę to zrozumieć. Ja uważam, że to, co pani mówi, to jest dla mnie świętość laika.
nie, nie, proszę pana, nie musi być świętością. Ja mówię, tacy jak ja też mówią, przekonują wartością swoich opinii, swojego autorytetu. Ja nie mam mocy sprawczej powiedzenia, tak jest. Albo mi pan wierzy, albo nie. Staram się być obiektywna i staram się pokazać, dlaczego ja tak mówię.
Dobrze, ale pani profesor, w takim razie, czy nawet jeśli, czy pani dzisiaj potrafi powiedzieć, odpowiedzieć na pytanie, czy ci panowie trafią do więzienia, czy nie trafią?
Obawiam się, że mogą, dlatego że dzisiaj widziałam już w internecie, pokazało się dokumenty, pokazały się dokumenty, z których wynika, że skierowano wyrok do postępowania wykonawczego. Dlatego, że ewentualne odwołanie nie wstrzymuje wykonania wyroku, jeżeli ktoś się pośpieszy.
W związku z tym, i to już sąd okręgowy, widziałam postanowienie, wydał sądowi rejonowemu, bo ten działa, odpowiedni dokument. I znów, panie redaktorze,
Czyli nawet przed tym wyrokiem Sądu Najwyższego oni mogą trafić, orzeczenia mogą trafić do więzienia i tam czekać na to orzeczenie.
orzeczenie.
Ale teraz, jeśli to orzeczenie jest dla nich pozytywne, to wychodzą, czy nadal siedzą?
No to oczywiście, że tak. No wtedy, wtedy jest, wtedy jest, nie, zaraz.
A wychodzą.
Jeżeli jest wadliwe pozbawienie, okaże się, że jest wadliwe pozbawienie mandatu, no to wtedy mają, mają znowu immunitet.
Mandatu.
No więc w związku z tym
No tak. Nie, nie idą siedzieć.
możemy tutaj zapętlić niesłychanie w skomplikowany sposób. No.
A czy raz wygaszony mandat można przywrócić w ogóle?
Wie pan co, nie mam zielonego pojęcia.
Bo marszałek na przykład mówi tak dzisiaj, mówił, że tylko z uprzejmości nie powołuje na ich miejsce,
Mm. Nie, z rozsądku.
no okej, z rozsądku, nie powołuje na ich miejsce tych, którzy już tam powinni wejść z listy, prawda?
Z rozsądku. Tak. Mhm, mhm.
Bo mógłby to zrobić.
Mhm.
No, to co by się stało, byśmy mieli nie czterystu trzydziestu, czterystu sześćdziesięciu, tylko czterystu sześćdziesięciu dwóch posłów.
Pro, proszę pana, proszę pana, proszę pana, możemy mnożyć tego rodzaju zabawę, ale to naprawdę jest, dlatego mówię, te, to co widzę na stole, tego jeszcze nie widzę.
No tak. A pani profesor, jeszcze ostatnie pytanie w tej kwestii, bo później bym przeszedł do innej ważnej kwestii, czyli przejmowania radia i telewizji.
Mhm. Oj, to jeszcze gorsze.
No, <laughs> ale na razie coś pani wyjaśniła, coś, co, coś mi zaczyna świtać w tej sprawie pierwszej. Pani profesor, to proszę mi jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Jak ci panowie odsiedzą te dwa lata i wyjdą z więzienia, to muszą jeszcze trzy lata czekać, żeby na przykład się ubiegać o jakąś funkcję publiczną, czyli móc startować.
No muszą, to, to jest cały czas, ten, ten okres biegnie pięć lat.
Czyli te pięć lat, tak, muszą wtedy odczekać.
No, więc to...
Czyli nie mogą startować od razu po wyjściu z więzienia. Nie będzie tak, że komisja znowuż będzie miała zagwozdkę, komisja e, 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 wyborcza, P K W.
Proszę pana, proszę pana, uczciwie powiedzieć, w naszych warunkach.
Za, za daleko wyjeżdżam do przodu.
Tak.
Tak. No dobrze. Pani profesor, w takim razie telewizja publiczna. Minister kultury, powołując się na ustawę Kodeks Spółek Handlowych, jako właściciel telewizji odwołał jej dotychczasowe władze i powołał nowe.
Aha. Mhm. Tak.
Te stare władze i posłowie PiSu tej zmiany nie uznają, twierdząc, że zostali powołani, że, nie, że zostali powołani u, u, zgodnie z ustawą, która ich nie obowiązuje, bo do nich się stosuje zupełnie inną ustawę, ustawę medialną, którą posłowie PiSu uchwalili po to, żeby móc ręcznie powoływać właśnie władze telewizji.
Tak jest. Zgadza się.
No ale jest ustawa, prawda? No i teraz kto ma rację? Są nowe władze, są stare, kto kogo powołał, kto...
To może ja raczej dam ocenę, co się stało, bo to to mogę dać.
Tak. Tak, tak, proszę.
Sytuacja jest taka. W, My mamy władzę zasadniczo. Tu ma rację akurat pan profesor Piotrowski, to jest zresztą znakomity specjalista, który powiada, że jeżeli chodzi o spółki Skarbu Państwa, spółki medialne, ich zadaniem jest sprawowanie ładu zarządzania medialnego.
Medialnego, nazwijmy to tak.
I w związku z tym stosowanie prawa spółek jest w tym wypadku wadliwe. Ale ja bym powiedziała, że pan profesor Piotrowski, dokonując bardzo prawidłowej wykładni, w pewnym momencie się zatrzymał. Dlatego, że co się stało u nas? U nas stało się tak, że na poziomie ustawodawczym dokonano zmian w systemie prawnym w wadliwy sposób. Dlatego, że kilka lat temu e, zmieniono ustawodawstwo w taki sposób, że powołano Radę Mediów Narodowych, której to Radzie Mediów Narodowych powierzono kompetencje dotychczas, przyzna-, którą miała em, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji.
Radiofonii i telewizji.
Mhm. I tę, w zakresie, w jakim te kompetencje powierzono tej, temu nowemu organowi, został wydany wyrok Trybunału Konstytucyjnego jeszcze, to jest trzynaście przez piętnaście, K trzynaście przez piętnaście, więc to jest stara historia, który powiedział, że to jest niekonstytucyjne.
Stara.
I sprawa ucichła, dlatego że w międzyczasie zmieniono ustawę, ta rada sobie funkcjonowała i tyle. W tej sytuacji ciągle jest wątpliwość, no jest wyrok, który mówi, że powoływanie e, przez kogo innego niż przez Krajową Radę e, kierownictwa, e, w,
Radia i telewizji.
kierownictwa telewizyjnego e, spółki Skarbu Państwa jest wadliwe, jest niekonstytucyjne. Na to orzeczenie powołał się, o ile wiem, minister kultury, że trzeba to orzeczenie wykonać. No i wobec tego, a dobrze, ale trzeba orzeczenie wykonać, ale Krajowa Rada wcale się nie kwapi do tego, żeby sama o to wystąpiła. W związku z tym minister powiada, jestem właścicielem jednoosobowym tej spółki, nic się nie dzieje w imię obrony wartości konstytucyjnej, której jest to, że we właściwy sposób powinny być przede wszystkim wykonywane wyroki Trybunału Konstytucyjnego, po drugie w imię wolności gwarantowanej przez odpowiednie kompetencje Krajowej Rady, wykonuje swoje, swoją kompetencję jako właściciel. Ja bym powiedziała tak, co zrobił z tego tak naprawdę minister kultury? Nie mając dobrej, trwałej, bo w normalnym biegu wydarzeń albo by trzeba było zmienić ustawę, albo by trzeba było zaskarżyć tą ustawę, która istnieje, do Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał Konstytucyjny mamy upadły, w, nowa ustawa nie wchodzi w grę, bo jest zapowiedziane weto.
Jeżeli wobec tego stajemy na stanowisku, że to, co się działo z mediami do tej pory, hejt, yy, nieprawidłowe realizowanie misji, to wszystko, co zresztą było krytykowane, notabene było krytykowane właśnie przez pana profesora Piotrowskiego w bardzo udatny sposób, w takim bardzo dużym, ładnym artykule w Państwie i Prawie w październiku zeszłego roku. To jeżeli ta sytuacja jest niekonstytucyjna, bo nie gwarantuje ładu medialnego, to wobec tego powstaje problem, czy w ogóle, czy mamy stanąć i powiedzieć, nic nie robimy, trudno, nie mamy środka. Czy też konstytucja zezwala nam na samoobronę konstytucji, coś w rodzaju effet utile konstytucji, który temu, kto znajdzie w konstytucji już nie kotwicę, nie linę, ale znajdzie nitkę ratunkową i wobec tego do tej nitki się uczepi. I to się stało u nas w naszych warunkach. Ja nie powiem, żebym była zachwycona jako legalistka tym wszystkim, co się dzieje, ale nie powiem tak, jak mówi profesor Piotrowski, że w ogóle tutaj nic nie można zrobić. Teraz, moja opinia tak samo dobra, jak dobra opinia pana profesora Piotrowskiego. Kto ma rację? Ja nie wiem, kto ma rację w tej chwili. Pan nam nas patrzy, w zależności jakie pan ma zapatrywania. Ale co się teraz dzieje dalej? Teraz się dzieje dalej to, że te zmiany, które się dokonały, one muszą być wniesione do rejestru, yy, tak jest, rejestru spółek handlowych.
Spółek handlowych.
Czyli cała sprawa trafi znowu do sądu, tylko tym razem do sądu rejestrowego. Czyli o tym, jak potraktować i czy kupi sąd rejestrowy to wyjaśnienie, które leży na naszym stole i które ja panu pokazuję.
I wpiszę te zmiany zaproponowane.
Zmiany, czy też sąd rejestrowy kupi rozumowanie pana profesora Piotrowskiego, nie wiem, ale to on wtedy rozstrzygnie.
Mhm.
I znów niech mnie pan nie pyta.
Ale jeszcze i tak będzie można się zażalić na to do sądu powszechnego, prawda?
Ależ oczywiście, ależ, ależ no mamy, mamy tu jeszcze mnóstwo różnych możliwości,
Mhm, tak. Ale to pani profesor, to jedno ostatnie pytanie. Kogo się mają słuchać pracownicy T V P? Bo stara władza ich, e, e, im grozi, że e, łamią przepisy e, umów, które podpisali, prawda?
które ich wiążą. Tak, tak,
E, o niekonkurencji, bo pracują dla kogoś innego.
tak.
Nowa władza mówi, pracujcie dla nas, bo przecież my jesteśmy nową władzą i wasze umowy podpisaliście niejako z nami.
My jesteśmy... Powiem, odpowiem. Otóż kursują w tej chwili w obrocie prawnym uchwały sejmowe. W tych uchwałach sejmowych jest ich kilka, ale się mówi o przywracaniu ładu, yy, czynieniu, yy, przywracaniu praworządności.
Niektórzy wydziwiają, a co to w ogóle za uchwały, to jakieś deklaracje, to nic nie znaczy, niczego to nie załatwia. Inni mówią wręcz przeciwnie, tymi uchwałami się zmienia ustawy, konstytucję. Nieprawda. Znaczenie tych uchwał jest właśnie dla takich sytuacji, o których pan mówi. Ponieważ adresatami tych uchwał są wszyscy, my wszyscy, którzy jesteśmy, działamy, mamy jakieś kompetencje. Z równym powodzeniem pan prezydent, który ma swoje kompetencje. To jest do niego apel. Może coś można zrobić, może chce pan coś tutaj zrobić. To jest do sądów przede wszystkim. Jeżeli macie kompetencje, zastanówcie się, czy chcecie ze stołu zebrać te, to danie, czy to danie. To jest również i do y, pracowników. Przy czym ja naprawdę nie zazdroszczę pracownikom decyzji, dlatego że na nich się za głupstwa królów płacą ich narody. I to jest właśnie to. Ci, którzy są najniżej, którzy są między tymi wielkimi młynami, którzy muszą liczyć się z konsekwencjami tego bałaganu, oni za to płacą.
Bardzo dziękuję pani profesor. Moglibyśmy jeszcze dłużej, ale niestety nie mamy już czasu. Bardzo, bardzo.